No, dzień dobry. Dzień dobry. Już Zuzia do mnie dzwoni. Już Zuzia dzwoni, że pewno nie słychać, ale nie słychać, bo ja nie, od, nie odblokowałam mikrofonu po prostu. Dlatego nie słychać. Ewo nie słychać, Ewo nie słychać, Ewo nie słychać. Bardzo dziękuję.
Wszyscy dzwonią do mnie, tak? Więc yy, jest poranek, jest błękitne niebo yy, i <laughs> słuchajcie, nie słychać, bo ja po prostu miałam zablokowany mikrofon. Dobrze, dobrze, już jestem, już jestem, tak, kochani. Więc yy, chcę mówić dzisiaj o tym, że jedną z najtrudniejszych rzeczy, przynajmniej w moim życiu, jest to, słuchajcie, że jest mi bardzo ciężko uwierzyć w to, że jeżeli Bóg pewne procesy zaczął, to że, wiecie, jak ja myślę, że mi się uda je skończyć, nie? Że kiedy jestem w jakimś procesie, to mi się często wydaje... Dobra, Zuzia dzwoni znowu. Halo.
Nie ma T D O, w sensie nie ma głosu.
Już powinien być, już wszyscy piszą, że słychać.
A, dobrze, a to przepraszam.
No, dzięki, dzięki. Halo, halo, księdzu.
Yy, Ewa, nie słychać cię na T D O.
Już słychać.
A, przepraszam cię, bardzo cię przepraszam.
Dziękuję, dziękuję ślicznie. Widzicie, wszyscy mnie kochają i próbują pomóc, kiedy ja po prostu te rzeczy zawalam. Ale już słychać, tak? Już wszyscy słyszycie? Eee... Ja zawsze tak, Asia, zaczynam od tego, że patrzę w niebo, albo przynajmniej bardzo często. O, już słychać, no to dobrze. Więc słuchajcie, patrzę w niebo, ono jest błękitne i szukam tej nadziei dla mojego życia, chociaż bardzo często jest tak, że mi jest trudno uwierzyć w to, że jeżeli pewne rzeczy się zaczęły, to że mi się uda je dokończyć, że ciągle się boję, że się gdzieś zgubię, ciągle się boję, że, ym, że nie dokończę, że nie wystarczy mi sił, że po prostu, nie wiem, odpadnę gdzieś, tak, że, yy, że, jak, że tego nie pociągnę, tak. I kiedyś opowiadałam wam tą historię, jak byłam tutaj w Square Chapel z Natalią na przedstawieniu teatralnym i ona w czasie przerwy była tak przejęta tym, tą historią o tych zwierzątkach, że mówi, że ona chce już do domu, że dla niej to jest za dużo. Nie? Ja mówię, ja wiedziałam, że ta bajka na pewno skończy się happy endem, więc poprosiłam ją, żeby wytrzymała, żeby, żeby trzymała mnie za rękę i żeby mnie nie puszczała i że tą drugą, drugie, drugą część przedstawienia przeżyjemy razem i że będzie po prostu dobrze. Zobaczysz, skończy się to dobrze.
Nie? No i rzeczywiście skończyło się dobrze, Natalia wracała szczęśliwa z tego przedstawienia, wiecie. Ja to wszystko wiem, ale w momencie, kiedy pewne rzeczy się dzieją, to mi jest trudno uwierzyć i ja przeżywam ogromną walkę w moim życiu, że coś skończy się dobrze, że pewien katastrofizm przychodzi do moich myśli i myślę, że na pewno to się skończy tak, na pewno, wiecie, sama się utopię w łyżce wody, nie? Że, że jakby, że moje błędy, że moje błędy, pe-, pewne problemy, pewne problemy wyjdą, moje błędy jakby zaważą, że mój brak siły, brak wytrwałości, brak, brak bycia taką dzielną osobą spowoduje, że ja po prostu, wiecie, no nie dźwignę tych tematów i często tak myślę i często to do mnie przychodzi, nie? I powiem wam, że jednym z takich prawideł właśnie życia, które podejmuję, to jest to, że ja myślę sobie, że ja wytrzymam, że ja po prostu poradzę sobie, ja nie widzę dzisiaj rozwiązań, ja nie widzę, ym, ym, ja nie widzę rozwiązań, nie widzę, wiecie, jakichś takich sytuacji, ale sobie tłumaczę, że sobie poradzę, bo za mną jest Bóg, tak? I dzisiaj mam taką myśl, żeby właśnie o tym mówić, że to są uczucia, których my wszyscy, my wszyscy tego do, my doświadczamy w swoim życiu. Każdy z nas boryka się z takimi myślami, nie? No, czy tak mi się wydaje, mi się tak wydaje, bo ja się ciągle z nimi borykam, więc, więc i, i, i czasami podupadam i myślę sobie, że ja już więcej nie dźwignę, że mi się nie uda, że wiecie, że czasami z tym prowadzeniem wspólnoty to jest tak, że dobrze, że ja już od dwudziestu lat jakby te rzeczy robię, ale myślę, nie no, już teraz te problemy, które są, to po prostu już ja, już ja wymięknę, już ja, już ja sobie z tym nie poradzę, tak? Że mm, i wiem, że to, co jest istotne w takich momentach, to żeby po prostu szukać jakiegoś, jakiegoś takiej wyrwy w skale, w której możesz się dłonią złapać, żeby, żeby pójść dalej, żeby podjąć ten wysiłek i pójść dalej, nie? Żeby nie odstępować, żeby starać się iść, biec, podejmować to, nawet jeżeli wydaje ci się, że jest to trudne, nie? Że, że na pewno, wiecie, zawsze człowiek myśli, że to przeze mnie, że przez moją słabość, moją grzeszność, moje, moje słabe podejście do różnych tematów, że to po prostu wszystko, wszystko padnie. Zawsze, zawsze jest to takie samo oskarżenie i, i tutaj Tomek pisze, zły żywi się naszym strachem. Życzę wam pogody ducha i radości, dużo radości, tak? Tak, to prawda, żywi się. Ja, słuchajcie, ja nie, ja, są takie momenty, że ja nie potrafię tego zrobić, nie? Ja nie, nie potrafię jakby zacząć myśleć nagle pozytywnie, wiecie, ja potrzebuję innych ludzi, którzy przyjdą mnie trochę podniosą w tym czasie, powiedzą mi, jestem z tobą, Ewa, nie jesteś sama, że jest to trudne, tak, ale jakby przyjdziemy. No nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Że ja, ja na przykład nie potrafię być samowystarczalna.
w takich kwestiach. I dlatego myślę, że temat wspólnotowości w moim życiu jest dla mnie ważny, dlatego że ja potrzebuję tej i akceptacji, i obecności ludzi, którzy nie zrażają się tym, że ja na przykład nie daję rady, którzy, którzy nie mają jakiegoś takiego patrzenia na mnie, że ja nie mogę nie dawać rady. Rozumiecie mnie, że, że to jest ja okej, że ja nie daję rady i że ktoś mnie po prostu podniesie, ktoś mi, ktoś mi pomoże w tym momencie, ktoś ze mną. Dzień dobry, dzień dobry, Arturze, pozdrawiamy do Polski ciebie. Że wiecie, że ktoś mnie podniesie, ktoś mi coś powie, tak, że, że, że no tak jest, nie? I, i tak Tomek, to nie, że to ja do ciebie coś mówię, tutaj mówię do Tomka Dziopy, nie? Ale ludzie do mnie przychodzą i na przykład przychodzą z takim, właśnie z takim nastawieniem i mówią do mnie, o Ewa, będzie dobrze, czego ty się martwisz, nie? To mnie to nie podnosi. To, czego ja potrzebuję, no to, no to tego, że ktoś mnie w takim momencie zrozumie, że ktoś mnie gdzieś tam podprowadzi trochę pod jakieś, jakieś myśli i, i pomoże mi wstać, nie? Pomoże mi albo zachęci mnie do tego, żebym ja wstała sama. Więc, więc yy, dzisiaj taką mocną myśl mam w sobie, że jeżeli Bóg zaczął, to skończy. Że Bóg jest tym, który był, który jest i który będzie. I to się bardzo łatwo głosi i jestem w stanie jakby tutaj wam całą prelekcję zrobić godzinną na ten temat. Ale co innego chcę wam dzisiaj powiedzieć. Chcę wam powiedzieć, że w momentach, kiedy te czarne chmury nachodzą na mnie, to pomimo, że ja mam wiedzę, to ona mi bardzo dużo nie pomaga, ale pomagają mi ludzie, którzy, którzy jakby zaakceptują to, że ja mam, no taki, wiecie, gorszy czas po prostu, tak? Jakby taki gorszy moment w życiu, tak? Więc, więc ym, w zasadzie nie wiem, co chcę wam powiedzieć. Może to, żebyśmy o tym pamiętali wszyscy? Może to, że dzisiaj patrząc w niebieskie niebo, myśleli o tym, że Bóg właśnie taki jest, że On wie, że na pewno historia skończy się dobrze, że na pewno nikt z nas nie umrze, że świat się nie załamie, że jeżeli są kłopoty, to z nich wyjdziemy, że jakoś sobie poradzimy, że On podeśle różnych ludzi, wiecie, że, że znajdzie sposoby, tak? I że historia skończy się dobrze i że często Bóg właśnie do mnie mówi: Ewo, nie wychodź w przerwie z przedstawienia, bo to przedstawienie na pewno skończy się dobrze, nie? Że, że każdy z nas potrzebuje usłyszeć, że Niezależnie od tego, jak historia się zaczęła, jak wygląda w środku, to Bóg jest z nami i że historia na pewno skończy się dobrze, tak? Może to będzie wymagało więcej trudu, może wysiłku, tak? I że my wszyscy, ale to wszyscy potrzebujemy bardzo w takich momentach silnej takiej akceptacji, yy, takiego przyzwolenia, ale też my musimy podejmować wysiłek właśnie, że się nie zamykamy w pokoju i nie, i nie mówimy, że nikogo nie chcemy widzieć, nie? Więc ym, zagmatwałam, zagmatwałam i wiecie, i powiedziałam, ale dla mnie, e, dla mnie jest to jakaś taka ważna myśl na dzisiaj. To przedstawienie skończy się dobrze, w jakimkolwiek jesteś miejscu dzisiaj życia. To, two, to ta historia, którą przeżywasz, skończy się dobrze, jeżeli tylko wytrwasz. Jeżeli nie przed, przed samą metą nie skapitulujesz, przed samą metą nie uciągnie, nie uciekniesz, nie podejmiesz jakichś durnych decyzji, które tak naprawdę zawalą ostatnie dwadzieścia lat twojego życia, nie? To jest taka myśl, która, która często mnie podnosi, kiedy ja sobie myślę, że skoro idę już tyle lat tą drogą, to raczej pójdę dalej, tak? Kasia pisze, tak wiele ludzkich historii nie kończy się dobrze, skąd mieć wiarę, że moja akurat będzie z happy endem? Właśnie trochę to próbuję nieudolnie wam wytłumaczyć dzisiaj, że kończy się niedobrze, ponieważ ludzie kapitulują tuż przed metą, przestają biec tuż przed metą, nie? Że kiedy jest najsilniejsze napięcie, to odpuszczają, robią jakąś nagłą akcję, wiecie, robią jakiś nagły zwrot akcji w życiu i po prostu wtedy wszystko runie. Wychodzą w połowie przedstawienia z tej sytuacji. A, a cała sprawa polega na tym, żeby wytrwać do końca drugiego aktu. Tak, to prawda, tutaj Zuzia pisze tak, ludzie oczekują ode mnie ideału i mają złość na mnie w momencie, kiedy ja w różnych rzeczach nie daję rady. Boże, w ilu ja miejscach, słuchajcie, nie daję rady, tak? To, to jest ogrom tego, ale naprawdę uczę się i trwanie przy ludziach i uczenie się o tej otwartości, uczenie się nie chodzenia w odrzuceniu, to co cały weekend wam mówiłam, uczenie się nie chodzenia w odrzuceniu, ale uczenie się przyjmowania miłości i dawania miłości jakby powoduje, że nie jesteśmy sami i w konsekwencji powoduje, że jesteśmy w stanie wytrwać do końca aktu drugiego. Tak jak ja z nutką moją, tak? Siedziałam w teatrze, trzymałam jej za obie ręce, ona była wtulona we mnie cała i im, im drugi akt już szedł, już historie się rozwiązywały, ona moje dłonie puszczała, już się chichotała z innymi dziećmi, wiecie, i już te rzeczy się działy. A czasami, kiedy jesteśmy w tym momencie takiego największego ucisku, przycisku, to już myślimy, że, że już wszystko runie, że już wszystko, co będzie przed nami, tylko to, co złe, tak?
Że tylko to, co złe, ale tak nie jest. To, co, to, co jest dla mnie ważne, to to, że są ludzie wokół mnie, którzy mnie jakby w tym, że ja nie daję rady i że pomimo, że mam wiedzę, to nie potrafię jej w danym momencie zastosować w moim życiu, to że to ich jakby w ogóle nie, nie, nie rusza, nie? Da, dają, dają, yy, dają absolutnie prawo do tego i człowiek może potem przez ten drugi akt już przechodzić, rozluźniając te dłonie, tak? Tak, dotrwajmy do końca. To jest dobra puenta na dzisiejszy poranek. Dotrwajmy do końca. Więc do każdej osoby, dzisiaj taka zawezwa, słuchajcie, do każdej osoby, która jest w impasie, która przeżywa trudności, że wytrwaj. Nie będę ci mówić, będzie dobrze, ale powiem ci tak, że wytrwaj, a na pewno ta historia skończy się happy endem. Na pewno ten, który czuwa nad nami dniem i nocą, na pewno podsunie pom- pomoc, podsunie rozwiązania, podsunie, podsunie myśli i da też siły do tego, żeby wytrwać do końca, więc wytrwajmy, wytrwajmy. Dzisiaj wieczorem, słuchajcie, robimy live, na którym będziemy mówić o złej teściowej i złej synowej, albo złej synowej i złej teściowej, jak być dobrą synową, dobrą teściową, tak? Będziemy rozmawiać na właśnie takie tematy, co, co mocno mi się wiąże, słuchajcie, z tym, że czasami w pewnych relacjach nie pyknie nam, tylko dlatego, że nie jesteśmy w stanie przetrwać trudnych momentów, a trudne, trudne momenty, w których każdy z nas zachowa się lepiej i, i gorzej, takich momentów w życiu twoim i moim na pewno jest dużo, ale ja będę mówić, że w moim, że w moim życiu jest bardzo dużo takich momentów, tak, w której, w których, w których ja widzę, że zachowam się źle. A wiecie, jest, czasami zachowuję się jak głupia nastolatka, czyli wiecie, brnę w, brnę w złe rzeczy, wiem, że brnę w złe rzeczy, a nie umiem się z tego zawrócić. Więc dzisiaj o teściowych i synowych, tak, będzie live, na który zapraszam was wszystkich, nie? Trochę się stresuję tym, co w zasadzie mam to powiedzieć i, i, i od czego zacząć i stresuję się, czy odpowiem na te wszystkie pytania, bo wiadomo, że każda sytuacja, każde, każda relacja właśnie tego typu synowa, teściowa jest trudna. No, ale spróbujemy sobie dzisiaj z tym tematem poradzić, więc życzę Wam pięknego dnia. U nas jest tak pięknie, tak cudownie i jest tak, że zaraz wybuchnie wiosna, taka pełna zieleni i kwiatów. Tu w Anglii jest pełna krokusów, rododendronów i innych kwitnących krzewów, więc jest cudownie. Temat, kto ma rację, zła synowa czy zła teściowa? O właśnie, taki temat jest dzisiaj na live'ie. Więc dzień będzie piękny, a wieczorem spotkamy się, porozmawiamy o trudnych rzeczach, tak? Porozmawiamy o trudnych tematach, bo wiecie, no, trzeba o trudnych rzeczach rozmawiać.
Trzymajcie się, kochani. Trzymajcie się i dobrego dnia. Papa, papa. Duchu Święty, Ty jesteś sprawcą chcenia i działania. Tak jest. Papa, kochani. Papa.